Dobra, jak coś to w gotowości, jakbym miał coś przygotowanego. Nie, ochroniarz?
No, spokojnie.
To my.
Siema, kamerzysta, bracie.
Możemy? Możemy wejść?
No dobra, chodźcie.
Tu patrz, buty nawet wytrę, zobacz, o.
To ja zdejmę nawet buty.
Zobacz, ja nie zdejmuję, ale wytrę.
Nie ma co syfić.
Nie no, zdejmij, proszę.
Eee,
No dobra, no już nie będę tak.
zdejmij, zdejmij. Nie będziemy tutaj syfić przecież w domu kamerzysty.
Ach, no masz, proszę.
No to chodźcie.
Co, herbatkę zrobiłeś dla nas?
Nie no, jeszcze nie zrobiłem.
My chcieliśmy przede wszystkim e, się dogadać.
Sprawdzić się.
No.
Nic się nie zmieniło. Powiem
A co miał?
No trochę, trochę nasyfił, trochę nasyfił,
ci, że...
Ale co nasypiłem?
nie?
Powiem ci, że masakra była.
Ale nie no, ja chciałem się pogodzić, tak?
No my też właśnie, no bo co, spaliśmy całą noc w samochodzie?
No, to była masakra.
No jak chcesz, no to chcecie, to możecie tu mieszkać, nie?
Tandetny hotel. No ja bym chciał przeprosić, nie? Ochroniarz też by chciał chyba przeprosić.
No ja też bym chciał właśnie przeprosić, nie?
Nie powinniśmy tak robić, bo rzeczywiście wrzucanie kogoś do śmietnika, no mimo że to było trochę takie, wiesz, no trochę głupie było. To miał być żart, ale...
No dobra, no to sorki kamerzysta, nie? Przepraszam.
Wybaczysz?
No wybaczę ci.
Serio, przepraszam, przepraszam za to, że cię jeszcze w nocy wyzywałem.
No dobra.
Przepraszam za wszystko.
To no...
I obiecuję, że to nigdy już się nie powtórzy.
No dobra, no.
Będziemy robić dalej dobre filmy, tak jak byliśmy pogodzeni.
No dobra, no wybaczam ci.
Bracia, bracia.
Dzięki wielkie, że mi wybaczyłeś.
Ty, gleba!
Ale co wy robicie?
Trzymaj, trzymaj go, trzymaj gnoja.
Ale co wy z nim robicie?
Trzymaj gnoja.
Trzyma! Trzymam go! Dawaj kajdanki!
Już, gdzie ty masz kajdanki, frajerze?
Gdzie są kajdanki? Dawaj, trzymam go!
Ale co wy z nim robicie?
Się szarpie!
Tak nie miało być.
Już mam kajdanki, dawaj. Gdzie, gdzie ma ręce? Jedna ręka?
Dawaj rękę. Dawaj.
I co, co ty myślałeś, że ja będę chciał się z tą pogodzić? Co ty sobie myślisz? Dawaj, druga. Nie stawiaj oporu, nie ma co.
No i tak ci nie pomoże. O! No teraz będziesz miał wycieczkę.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Ja się jeszcze muszę przebrać, potrzymasz go chwilę na glebie?
Ale co wy chcecie z nim zrobić?
Dobra, przecież nie ucieknie, nie?
Ale...
Powiedziałeś, że chcą się pogodzić!
No ale ja o tym nie wiedziałem.
No już się pogodziliśmy.
Co, co wy chcecie z nim zrobić?
No, coś zrobimy, no. Na pewno.
No, co wy planujecie, ochroniarz?
Czekaj, no leż tu.
Dobra, trzymaj go na glebie, nie wiem, mo możesz nawet usiąść z nim.
Dobra, no.
Ja się pójdę przebrać, bo kurde nie myłem się dwa dni.
To czekaj, siądę sobie. O, o, o.
Daj mi.
O tak.
Dobra, zamknij ryj, bo ja będę nagrywał. Zamknij ryj, kamerzysta, ja będę tutaj nagrywał. Nie męcz go aż tak, albo w sumie w dupie to mam.
Przecież tylko siedzę na nim.
Dobra, ja lecę się teraz szybko ogarnąć, bo naprawdę nie myłem się dwa dni. Zresztą cały czas w tej samej bluzie chodzę. No i za chwilę będziemy realizowali mój piękny plan. No i właśnie do tego planu są rzeczy potrzebne. Ty, służący, służący!
Co jest?
Chodź na chwilę. No od razu załatwimy sobie to ze służącym. Eee, do ogarnięcia są rzeczy, bo wywozimy go.
Co jest, Marek? Co ty chcesz mu zrobić, no?
Potrzebuję busa.
Ale czemu chcesz go wywieźć? Miałeś się z nim pogodzić.
Kurde, no przecież mówiłem ci o tym samochodzie, nie, nie ogarnąłeś?
No ale to nie wiedziałem, że chcecie go dziś wywieźć.
A co w tym złego? Po kogo jesteś stronie? Po mojej czy po jego?
No po twojej, bo ty mi płacisz, no.
<laughs> Pieniądze przede wszystkim. Jest potrzebny wóz, przęsła metalowe, trytytki, kłódka.
Ale co wy chcecie go... Co wy chcecie go...
Idź to kup.
No, no dobra, no.
Idź to kup.
No dobra, okej.
Tylko taki sporawy bus, nie? Taki, nie, nie taki do końca duży transit, bus na dwadzieścia osób.
Pomocy!
Za, zamknij ryj, zaraz...
Pomocy!
Zamknij ryj, zaraz cię wypuścimy. Idę się przebrać. Ty leć służący, nie?
Dobra, okej.
Z karty płać normalnie. Eee, no dobra, także ja lecę się tutaj umyć ładnie, bo nie myłem się już dobre dwa dni. I wywozimy dzisiaj kamerzystę. To koniec kamerzysty. Ostatni raz będziecie go widzieli po prostu na filmach. Ciężko było, ale się w końcu udało dostać tutaj. O, tutaj już ostatnie poprawki. Zobaczcie, jakie zajebiste perfumy sobie kupiłem. Armani. Mało kogo stać na takie. Drogie były. W tak wyjątkowym dniu trzeba jakoś się wypachnić. No ciekawe, co oni tam na dole robią. Zgaśmy światło. Tutaj też zgaśmy światło, żeby nie marnować prądu. Albo w sumie i tak mniejsze rachunki będą w tym miesiącu, to zostawię. Eee, tu, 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 tu. Jak się bawicie?
Bardzo fajnie.
Ale czemu on tutaj jest?
O, bo się rzucał, no to w rogu siedzi, nie?
Proszę was, wypuśćcie mnie.
Zobacz, jakie mam okulary. Fajne.
Jego?
No tak.
Wypuśćcie mnie, proszę.
A to już nie do końca taki kamerzysta.
Ja tego nigdzie nie zgłoszę, obiecuję.
Czekaj.
Wypuśćcie mnie, proszę.
Ale no dobra, to możesz sobie zgłaszać. Dawaj, dzwoń po policję. Chcesz dzwonić po policję? Dzwoń.
Proszę.
Dzwonisz czy nie?
Chyba nie zadzwoni.
No, no nie masz zbytnio opcji.
<laughs>
Ale jaki w ogóle debil. On mówi, że nigdzie tego nie zgłosi. No jak ma zgłosić?
No tak.
No idiota. E, gdzie jest służący z busem?
Nie wiem.
A co wy chcecie ze mną zrobić w takim razie?
Zamknij się! Nie odzywaj się! Gdzie jest służący?
Nie wiem, gdzie jest. Nie wiem. Zaraz do niego zadzwonimy, zapytamy.
A.
Ale pojechał ogarniać się rzeczy, co mu powiedziałeś, nie?
No ale pewnie jeszcze mu trochę zejdzie, nie? Bo
No tak, na pewno.
Proszę, wypuśćcie mnie, proszę.
ogarnąć busa i... Cicho bądź, nie odzywaj się! Co to ma być?
Kamerzysta.
Dobra, yy, ja sobie chyba filmy pooglądam na YouTubie, na telewizorze.
No to, no to tam. Ej, no nie rzucaj się, no po co się rzucasz? No chodź.
Ogląda z nami kamerzysta?
Oglądasz z nami filmy? Chcesz pooglądać? Chodź, pooglądamy.
Nie chcę, chcę, żebyście mnie wypuścili.
Chodź, pooglądamy filmy.
Chodź, obejrzysz filmy.
Chodź, chodź.
Dawaj.
Chodź, pooglądamy filmy.
No po co się rzucasz, kamerzysta? Teraz tylko będziesz się męczył.
Tutaj na środeczek, nie? Uważaj na nóżki, o, siadaj sobie.
No na środku go postaw ładnie. I weź, i weź worek mu obróć, żeby wszystko widział.
Tu sobie pooglądaj. Dobra, to żebyś lepiej widział, nie? O.
No obróć mu worek.
O, teraz będziesz super widział.
Dobra, to pooglądamy sobie YouTube'a. Rzecz jasna, kanał Lord Kruszwil.
Proszę bardzo. Ale weź siądź sobie normalnie, o, tak żebyś widział wszystko.
Siadaj no.
O, pooglądamy se.
Pooglądamy sobie.
O, masz te filmy?
O. Jak prawdziwi przyjaciele.
Tak.
Cyk.
Zobacz, jak super.
Pooglądamy sobie zaraz. No to w takim razie wracamy z kamerą, jak będzie już służący.
No proszę was.
Ciii, milcz. Oglądaj. Zaraz włączę coś dobrego. Patrz, YouTube jest. O, pooglądamy sobie.
O.
I, jaki jest twój ulubiony kanał? Jaki?
Na YouTube?
Jak powiesz coś innego niż Lord Kruszwil, to będziesz miał przesrane. To jaki jest ulubiony kanał? Dobra, jak chcesz, to możesz milczeć.
Poprawię mu worek, żeby dobrze widział wszystko.
No, dobrze widzi na sto procent. O, jest, film był. O, zoba, widzisz? To ty. Zaraz będziesz na filmie.
Jeszcze jak byłeś piękny i młody.
Ej, no nie rzucaj się!
No oglądaj z nami to filmy, no Boże, o.
Oglądaj!
O.
Nie rzucaj się! Oglądaj, zobacz, to ty!
Zobacz.
To ty! Widzisz?
Ale przystojniak.
No, kiedyś to był, co?
Dobra, to my oglądamy i czekamy na służącego. Dobra, służący już jest. Wszystko nagrywamy, tak jak obiecałem. Jesteś?
No jestem, jestem.
Jest wóz?
No przygotowałem wszystko tak jak chciałeś.
Wszystko? E, bo to ma emitować e, klatkę, nie?
No dobra, no. To idę, już zrobiłem.
Dobra. Złożyłeś klatkę?
No tak, już.
Zajebiście, dobra. E, spokojnie, spokojnie.
Ale nie wiem, co wy chcecie z nim zrobić, nie? Bo traktujecie, traktujecie go jak psa, nie?
Po prostu wy, wykonuj swoje zadanie. Jak, jak psa?
No jak psa, no jak, w klatce go?
A więźniów jak przewożą?
No dobra, no.
<laughs> Limuzyną może przewożą jeszcze.
Okej. No dobra, okej, no.
Jak się bawicie?
Mm.
Co on taki nie w humorze?
Kamerzysta.
Dobra, weź to wyłącz. Gdzie masz pilota?
Tu jest pilot.
pięć promili.
Proszę bardzo.
No wyłącz, na górze.
Wyłączyłem.
Dobra, yy, możesz mu obrócić już worek?
Mhm. Mm.
Dawaj z życiem, bo czasu nie ma. Zaraz koniec dnia będzie.
Halo? Śpisz? Kamerzysta. E.
Obróć mu worek normalnie już.
A może mu ściągnę?
Nie, nie. No i dawaj go.
Halo?
Musisz go jakoś przenieść, nie? Uważaj na wodę z lodowca, bo zaraz się wszystko po...
Patrz!
Ej!
Uciec chciał, ale go capnąłem, widziałeś? Jak rugbista prawdziwy.
No po co się wyrywasz?
Prawdziwy rugbista.
Kamerzysta.
Dobra.
Weź go na plecy czy coś. Bo trzeba go przenieść po prostu do auta.
Kamerzysta pijany na plecach.
Bez hitu.
<laughs> Ho.
A jak się czujesz, kamerzysta?
Zapłacisz mi za to.
Ho.
Ile chcesz? Czekaj.
<laughs>
Mo- mogę ci dać. pięćdziesiąt euro, chcesz?
Zęby.
To wszystko przez widzów.
Dobra, chodź.
Ała!
Kamerzysta, idź normalnie, no.
No, chodź po dobroci.
Przecież nic ci nie krzywdy nie robię, no.
To wszystko przez widzów. Kazali mi oddać tobie pieniądze.
Jakie pieniądze?
Wszystkie! A bez pieniędzy!
Dobra, chodź. No po co ty się szarpiesz, no? Po co, po co? Tylko bardziej cię boli.
O Boże.
Dobra, ja, ja ci pomogę, ochroniarz.
Nie, no ja sobie poradzę, patrz.
No po co się szarpiesz, idioto?
O, patrz.
Idź normalnie.
Dobra, Marek, może mu pomożesz.
No, może ja go tak wezmę, nie wiem jak to...
Jesteśmy na miejscu, Marek.
Tutaj?
No tutaj.
Co to jest?
No, w Niemczech jakaś wioska. W Niemczech?
Hamburg? Miał być, miał być Hamburg.
No pod Hamburgiem. Chyba z dwa kilometry jakieś, no, no.
Wioska.
Ale...
Co, gasić go?
No nie wiem, czy to nie jest trochę przypał, że tak blisko miasta.
Ale po co go tak wywieźliście?
A, że będzie miał blisko do miasta?
Eee, no żeby nie wrócił. Dobra, w sumie.
Dobra, co tam?
W kajdankach.
No.
I tak go nikt nie zrozumie w sumie, nie?
To fakt.
No tak, co powie? Ja, naturliś?
Chyba że on angielski zna. Nie, no też nie zna
Ja!
Nie znasz
angielskiego.
Ja!
jeszcze.
Dobra, gaś i wynosimy go.
<laughs> Dobra.
Oho, ho. Mam wymyślone dla niego przywitanie. Pana debila.
Przegięcie się, całą drogę szarpał tutaj.
A guten Morgen.
Gut, guten Morgen.
Guten Tag.
Łe, co on zrobił?
Ach, po co ty tak robisz, no? Nienormalny jesteś.
Chciał się wydostać?
Ehehe. No kurde, i teraz mi kłódkę zablokowałeś. No idiotą. Jak ja mam teraz to zrobić? No, myślisz czasami?
Kamerzysta musi się przesunąć, żeby ci uwolnili.
Ja ci pomogę.
Myślenie nie boli.
O, teraz to.
Słuchaj, chcieliśmy dla ciebie dobrze. Specjalnie dla ciebie służący kupił klatkę.
O kurde.
Klatkę zniszczyłeś.
Nowego nie kupiłeś.
Wszystko niszczysz. Jak tak można? Wszystko niszczysz, kamerzysta.
Całą klatkę rozwalił.
Masakra. A taka fajna klatka była. Yy, weź ochroniarz od drugiej strony, wejdź.
Ty ochroniarz, jak widzę, że to do śmiechu jest cały czas.
Dobra, co, lecimy? Na miejscu jesteśmy. Guten Tag.
Guten Tag!
Ja, ja, naturlich.
Ja! Schneller! Pierdol się.
Poprawię ci worek.
Ty, ja go wezmą do psychiatryka, nie? Jak zobaczą chłopa w worku, kurwa, nie?
Wir sind in Hamburg.
To może tamtędy go wypuścimy.
Masakra, kamerzysta też w kryminalu skończył.
Ochroniarz. Czekaj, bo ucieka, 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 ucieka.
Z której strony?
Ucieka, ucieka.
Czekaj!
Ej! Gnoju!
Trzymam go!
Masz?
Trzymam go.
Kurdejszy. Eee,
No dobra, ty, ale w sumie może to już uciekać, nie?
Gdzie go wrzucamy?
no, no rzuć go tutaj, no.
Tu krzaki? Tu krzaki, dawaj do góry.
Nie no, weź go tutaj rzuć.
Nie no tu.
Co nie będą widzieli, nie?
Ty, nawet butów nie ma.
Aaaa! Żeby go nie było widać.
Dokładnie, dokładnie. Nikt się chyba nie zorientuje, że tutaj ktoś jest, nie?
Czy tu kamerzysta leży? Zasłona.
Ja wam powiem, że wy jesteście nienormalni, nie?
No cóż, było miło
Masakra.
Przecież ty nam pomagasz!
cię poznać.
No ja wam nie pomagam, ja nie wiedziałem, co
Masz,
No jak nie?
wy chcecie zrobić.
masz serdeczne pozdrowienia od wszystkich naszych fanów. Ja zamykam tutaj pakę.
Zrób mi fotę na pożegnanie. Gdzie? Żeby się do samochodu nie wpakował. Jedziemy, dawaj. Zamykaj drzwi.
No także, jak widzieliście, drodzy widzowie, patrz, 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 patrz na debila.
Kij.
Patrzcie, co on robi.
Idzie.
Cofaj, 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 cofaj!
O! Czekaj, ręczny! Szybko! O Jezus!
Cofaj, cofaj!
Masakra.
Kurde, kopię samochód.
Patrzcie, patrzcie, co on robi.
Nara!
Dobra. Widzowie, to by było na tyle w tym filmie. Pozbyliśmy się raz na zawsze kamerzysty. Dom jest teraz mój. Zobaczcie poprzedni film oraz zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. I jeszcze w tym filmie będę miał jedną ważną informację do przekazania, ponieważ przed chwilą dostałem w wiadomości filmik od kamerzysty. Wrzucę wam go teraz, zobaczcie.
Ty gnoju. Za to, że mnie zostawiłeś na Niemczech. Zemszczę się, zemszczę się na tobie. Właśnie wracam. Ja szprecham po niemiecku, także dogadam się z Niemcami. Zobaczcie. Zobacz, zobacz jak mnie skułeś. Co, jesteś zadowolony? Jesteś zadowolony, że skułeś człowieka i chciałeś go zabić? Nie masz serca, człowieku. Jesteście wynaturzeni. Ty ochroniarz i... I ten służący. Myślałem, że, jest, że on jest chociaż normalny, ale jak widać, wszystkim wam zależy na pieniądzach. Jedyne, jedyne, co macie, to pieniądze. Oddałem ci te pieniądze, bo chciałem, żebyś był bogaty, rozumiesz? A ty mnie potraktowałeś... Zobacz, jak ty mnie potraktowałeś. Chciałeś się mnie pozbyć, człowieku. Zemszczę się na tobie. Twoje miejsce jest w piekle, Marek. W piekle, rozumiesz? W piekle. Obyś... Zresztą. Rozliczę się z tobą za to, co mi zrobiłeś.
Patrz. O. Widzisz? Środkowy palec. Specjalnie, specjalnie dla ciebie.
Nie rozdrabniajmy się już nad treścią tego filmu, ale najbardziej zastanawiające jest to, że jest aktualnie prawie godzina dwudziesta druga. Filmik został nagrany w dzień, a doszedł do mnie dopiero teraz. I co to może oznaczać? Prawdopodobnie oznacza to, że w Niemczech kamerzysta nie miał zasięgu, dlatego film nie doszedł do mnie od razu. No i właśnie przed chwilą wszedł do Polski, wrócił mu internet, no i dostałem film. Czyli mamy problem, bo nie udało się niestety pozbyć kamerzysty. Mam nadzieję, że nie wróci tutaj. Mam taką nadzieję, bo będzie słabo, jak wróci. Chciałem się go pozbyć i wychodziłoby na to, że niepotrzebnie wywoziliśmy go tam, skoro wróci. No nie wiem, musimy czekać na rozwój sytuacji. No, no to w takim razie to już byłby ostateczny koniec tego filmu. No chyba że coś jeszcze wyślę. Także do zobaczenia w następnym filmie.